Pewnego sportowego wieczoru nasz bohater Janusz
Jak podajesz piłkę pat. Sędzia Kalosz.
oglądał mecz naszej reprezentacji.
Będzie zabawa. Będzie się działo. Jak to mówią? Pierwszy mecz to mecz otwarcia. Drugi to gra o wszystko, a trzeci to gra o honor. Jakżem sam grał w młodzieżówce i strzelał bramkę, to przeciwnicy do szatni uciekali. Taka była moc. A tutaj sami amatorzy. Bramka jak stodoła, a oni trafić nie mogą. Nasi dadzą dzisiaj ognia. Jesteśmy najlepsi. Do boju, do boju, do boju! Kurła. Dla Niemców to potrafi za te euracze strzelać, a tutaj nic. Zero polotu. Nie do wiary, że oni tyle zarabiają za tą kopaninę. To ja lepiej po majówce w piłkę trafiam. Jaki kurła faul? Symuluję. Nie bądź miętka pipka. Co za aktorzyna. Ledwo go dotknął i już leży. Ale ci przeciwnicy pieklą się. Sędzia Kalosz. Co to ma być? Dawaj mu czerwoną kartkę. Wypadł z boiska. Jaki spalony. Chyba ten sędzia jest spalony po wakacjach w Bułgarii. Szkoda gadać. Dobrze, że chociaż dali pokopać. Kierowca pewnie autobusu nie gasił. Powiedział, że szybko wrócą. Grać to potrafią, ale w reklamach. Niby człowiek wiedział, a jednak trochę się łudził.
Nic się nie stało. Byliśmy przygotowani oraz liderami w swojej grupie, ale niestety układ gwiazd nam nie sprzyjał. Bla, bla, bla.
Jakie wnioski z tej klęski?
Jaka klęska? To były cztery lata przygotowań pełne sukcesu.
Wcale o mnie nie myślisz. Ciągle tylko te mecze i mecze. Pewnie nawet nie pamiętasz już daty naszego ślubu.
Pamiętam doskonale, to było tego samego dnia, kiedy Górnik zremisował z Pogonią. Nie gniewaj się, Grażynka. Opowiem ci kawał. Co mówi piłkarz do fryzjera? Gol! A tak na serio. To kibicujemy całym sercem naszej reprezentacji. A ty, widzu, pokibicuj mi i zasubskrybuj mój kanał, albo chociaż zostaw komentarzyk.